Elo, elo, na, na liczne zapytania, jak robię karpia bez tłuszczu. Zanim pokażę Wam, jak włożę go tutaj do Thermomixu, to pokażę Wam, jak ja go przygotowuję. I to jest wszystko w ciągu minuty, będziecie wiedzieć, o co kaman. Karpia kroimy w dzwonka po oskrobaniu z łusek i jeżeli go sztukujemy, wkładamy go do woreczka foliowego na noc do mleka. Możemy dolać mleka kokosowego, jak ktoś lubi. Ja robiłem tym razem na samym mleku z dodatkiem soli. I takie kawałki wyciągamy, lekko otrzepujemy i wkładamy do Thermomixa. Wkładamy do Thermomixa. Zaraz Wam pokażę. Na razie trzy sztuki. No, może jeszcze włożymy jeden. Na takie, te dzwonka yy, kroimy jeszcze dodatkowo na pół. Zamykamy Thermomix. I co teraz? Wycieram rękę o spodnie, bo nie mam czasu. Ustawiamy tutaj na ryby, czyli rybka się podświetliła, czyli dwadzieścia pięć minut. I następnie temperatura, aha, czas, no i start dajemy. Pokażę Wam po upieczeniu, co wyszło. Bez tłuszczu, oczywiście tłuszcz w mleku, no trzy i dwa mleko zawiera. Pamiętajcie, że ten karp będzie bardzo świetny, taki można powiedzieć dla diabetyków, można jeść do oporu. Jeżeli ktoś się odchudza, to bez chleba polecam, ale ja jem i tak z chlebkiem. I tego typu karp jest naprawdę smaczny, nie tylko w grudniu, ale tak jak teraz, dziewiątego lutego. Elo, elo, trzy dwa jeden zero, StarTV. Za chwilę Wam pokażę po usmażeniu, po upieczeniu w Thermomixie, co będzie. Oczywiście ktoś powie, no ale bez folii, bez niczego. Tak, bez folii to robię. Tak to, tak to wygląda po kilku minutach pracy. Jeszcze nie widać tutaj takiego super efektu. Ale uwierzcie mi, że będzie wszystko, bo to dopiero minuta minęła. Pokażę Wam zaraz za pięć minut, co się z tym dzieje. Po czterech minutach widzicie, że już, tutaj wezmę na światło, że już się coś zaczyna, po prostu białe się robi mięsko. Świeżutki karpik z Milicza, pozdrawiam hodowcę, który ma taki stawik czysty. Postaram się w ciągu trzech minut Wam pokazać wszystko, bo czas to pieniądz, time is money. W związku z tym nie lubię zbędnego ględzenia, ale i tak ktoś napisze, że za dużo ględziłem. Pozdrawiam Was i jeszcze za parę minut z powrotem wejdziemy. To dopiero cztery minuty jest pieczenia. Siema. Tu jeszcze taka uwaga, pamiętajcie, że zawsze to Polacy, właśnie staropolski zwyczaj był taki, że te karpie były najlepiej przyrządzane i kiedyś taka babcia przynosiła mleko od krowy, bo w ogóle ta metoda jest taka, że mleko powinno się ściąć, ale wiadomo, że U H T mleko się nie zetnie. Ale polecam Wam, to jest wspaniała metoda. Tutaj już mamy pięć minut. Otwieramy, widzicie, już ładnie skwierczy.
Ale my dajemy z powrotem dalej do naszego Thermomixa, do Goklevera i jedziemy z koksem. Czekamy, za parę minut znowu pokażę. Żeby była jasność, tutaj mam jeszcze na folii aluminiowej, ale chciałem pokazać Wam sposób najprostszy, w związku z tym już wydawało mi się, że sposób z folią to nie będzie sposobem prostym. I patrzymy, tutaj już mamy czternaście, czyli dziesięć minut pieczenia i w zasadzie to już jest gotowe do konsumpcji. Widzicie, ładnie wygląda. Tu zaraz zobaczymy, czy skórka nam będzie odchodzić. Ja zaraz pakuję następnego. Ta siatka jest taka, tak było w instrukcji, że się nie powinna kleić. I tak wygląda ten karpik. Czy wygląda apetycznie, sami ocencie. Życzę Wam smacznego, pozdrowienia serdeczności. Mówił do Was StarTV, elo elo trzy dwa jeden zero. Chodźcie na siłownię, tak jak chodzi Robek, albo będzie chodził dopiero. Pozdrawiam, smacznego, siema, a my wkładamy następną porcję.